Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu 99 imion Allah. Dzisiaj będziemy mówić o imieniu Al-Quddus. Al-Quddus oznacza Boga Najczystszego, Najświętszego, pozbawionego skazy i winy, tego, który nigdy nie popełnił błędu, ani ich nie popełni. Za to wybacza nam i oczyszcza nas, nas ludzi, którzy nie potrafią sobie wyobrazić Jego czystości. Wybacza nam, oczyszcza nas z naszych grzechów, które zbierają się w naszym życiu. Jeśli chcesz się pozbawić swoich złych myśli, czegoś, co cię martwi, bólu, zmartwień, czytaj te imię 100 razy dziennie. Spróbujmy zrobić je razem. Al-Quddus, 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 Al-Quddus. Mam nadzieję, że te imię odnajdzie drogę w waszym życiu, żeby znaleźć się na waszym tasbih przynajmniej raz dziennie, inshallah. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.